Cześć! Dzisiaj mam zaszczyt być w Gdyni. Za mną widzicie małego Juwela, który będzie miał niespełna sto trzydzieści litrów. To jest bodajże wymiar sześćdziesiąt na pięćdziesiąt tego akwarium. Komponuję w tym zbiorniku takie drzewko. Mam tutaj fajny pomysł na tą aranżację. Zobaczycie finalnie, jak to wyjdzie. Za chwilę też Wam pokażę, jakich materiałów używam, jak te aranżacje są przeze mnie wykonywane, żeby wyglądały efektownie. Do tego hardscape'u użyję sobie dzisiaj skał Dragonstone. Bardzo fajnie kontrastują z korzeniami i z zielenią, którą posadzę. Łatwo tłuką się młotkiem, więc można robić pył z tych skał, który będzie idealnym detalem. Korzenie, które są użyte do tej aranżacji to, aranżacji to redmury w połączeniu z pniem drzewa jako Dragonwood, nieco grubszy, ciemniejszy korzeń. No i za chwilę Wam pokażę, jak się to... Część hardscape'u już wykonałem. Tutaj jest potężny pień tego drzewa obklejony skałami z Dragonstone. Mnóstwo detali tutaj jeszcze się znajdzie. Na razie wygląda to tak. Oczywiście później też będę sklejał bardzo dokładnie koronę tego drzewa, żeby ona była trwała. Więc tak to wygląda. Piasek też już czysty tutaj wrzucony. Co do oświetlenia, zdjęliśmy pokrywę od Juwela, wymieniliśmy na światło od Skylighta, które klient zakupił w naszym sklepie. Jest to model Hyperbar czterdzieści pięć centymetrów, on jest nieco krótszy niż długość akwarium. Ja tutaj podwiesiłem to do takiej półeczki, na której staną w późniejszym czasie jakieś akcenty loftowe. No i co, biorę się dalej do roboty. Finalnie Wam pokażę, jak zbiornik będzie wyglądał. Kolejny etap aranżacji zakończony. Spód tego pnia już jest obsadzony gałęzatką. Tu Wam pokażę, jak wygląda ta grotka. Myślę, że to będzie bardzo fajny efekt też pod wodą. Wszystkie te detale, które podoklejałem u spodu tego pnia, um, uwidoczniły nam się dzięki właściwemu posadzeniu tych kępek gałęzatki. Musiałem to zrobić wcześniej, żeby zrobić to precyzyjniej, bo później jak skleję górę, będzie mi to niestety przeszkadzało, żeby tam móc pracować precyzyjnie, więc tak to na tę chwilę wygląda. Za mną widzicie już wyeksponowane drzewko w akwarium, które tutaj kleiłem. Idealnie kamera ustawiona na tą grotkę. Chciałem Wam Tutaj dodać, że jeśli lubicie bąbelki, możecie sobie podłączyć też natleniacz pod pień takiego drzewka, delikatnie poprowadzić wężyk, wężyk, żeby on był niewidoczny. Ja fanem takich rozwiązań nie jestem, a jeśli lubicie, można to dorzucić. I co do samego drzewka, jeśli chodzi o zieleń, jest to gałęzatka kulista. Można ją zastąpić oczywiście fajniejszymi roślinami, takimi jak Monte Carlo albo anubiasami. Będzie to też świetnie wyglądać. Gałęzatka kulista jest dosyć łatwa w utrzymaniu, ale musicie pamiętać, że musicie mieć bardzo czystą wodę w akwarium, bo ma tendencję chłonięcia brudu, jak o nią nie dbacie. I na pewno też nie ma co świecić mocno w zbiorniku. Taka lampa, która wisi nad tym akwarium, będzie na pewno świeciła z dużo mniejszą mocą, aby nam nie porobiły się żadne glony. Ja Wam za chwilę pokażę, jak finalnie to wyszło.
A? Mhm.